Jedyny w swoim rodzaju pokaz mody ślubnej i wieczorowej odbył się w minioną niedzielę w restauracji Galleon w Buszkowicach. Organizatorzy, salon mody ślubnej Angela i właściciele restauracji przygotowali dla zebranych gości sporo atrakcji. Niespodzianką wieczoru był występ UV Show z Leszna. Młodzi artyści pokazali zapierający dech w piersiach pokaz światła i efektów ze światłem ultrafioletowym w roli głównej. Obecny klient jest bardzo wymagający, powiedziała nam Angelika Ochenduszko-Majkowska, i trzeba o niego bardzo zabiegać, bo konkurencja jest ogromna.
To nie sztuka jest wcisnąć sukieneczkę, żeby sprzedać. Trzeba dopasować do figury, do urody, do stylu wesela, jaki sobie zaplanowała. Także no jakby nie było, jest to pewną sztuką.
Chcąc zarazić pięknem tego wyjątkowego wieczoru, jakim jest ślub, postanowiła zorganizować spotkanie przy blasku świec oraz efektów specjalnych i świateł laserowych. Pokaz mody ślubnej dla pań, ale również i dla panów stał się przeżyciem szczególnie dla przyszłych panien młodych, bo to właśnie one w większości przeważały na sali.
Dla dziewczyn jest jednym problemem, jak muszą w 10 różnych miejsc chodzić, żeby znaleźć tu dekoratora, tu jakąś salę, tu fryzjera. My to dajemy kompleksowo. Od tego roku również właśnie zajmujemy się pełną organizacją wesel, czyli niekoniecznie w tej sali. Jeżeli ktoś by chciał zorganizować wesele, czy w plenerze, czy w sali innej, w Przemyślu, czy poza jego granicami, jesteśmy również do dyspozycji, możemy coś takiego zorganizować.
Również przygotowując jakieś takie właśnie fajne show, jak dzisiaj można było pooglądać.
Na pokazie nie zabrakło również innych atrakcji. Niesamowitym aplauzem zebranych cieszył się pokaz mody dla maluchów, a najmłodsza modelka za każdym razem, kiedy tylko pojawiała się na wybiegu, była nagradzana gradem oklasków. Podczas wieczoru można było przyjrzeć się również modzie wieczorowej, która też nie jest obojętna na taki dzień jak wesele. Można było porozmawiać z zaproszonymi na pokaz przedstawicielami firm związanych z rynkiem ślubnym, którzy prezentowali swoje pomysły na jeden z najważniejszych dni w życiu. Pokaz mody ślubnej nie był pierwszym w historii salonu Angela, nie był też zapewne ostatnim. Wprawdzie pani Angelika w swoim salonie przy ulicy Grunwaldzkiej 45 w Przemyślu ma możliwość pokazania wszystkiego, co jest związane ze ślubem, to jednak wyznaje zasadę jak najczęstszego pokazywania sukien ślubnych na modelkach, a nie na manekinach czy zdjęciach w katalogu. Właśnie taki rodzaj przekazu najlepiej dociera do klientek. Salon mody ślubnej Angela dba również o panów. Stare, lekceważące powiedzenie „to tylko garnitur” jest już przeżytkiem. Pan młody ma wyglądać równie zjawiskowo, jak i jego partnerka. Ale nawet gdy ta zjawiskowość będzie olśniewająca, i tak zawsze będzie tylko dodatkiem do panny młodej.